Okej, znów musimy walczyć z aniołem stróżem. Telekinezą można też trochę powalczyć, bo to też zawsze zadaje obrażenia. Prawda, gówniane, ale zadaje. Dobra. Teraz trochę potelekinizujemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Wow, wow, wow. Mało by brakowało, co? Jazda. Au. Bolało? No tak. Jak zwykle. Ojejku. Nie cierpię aniołów. Dobra, rozpadł się. Tak by... A propos jeszcze muszę zapełnić połowę miecza, aby zyskać os- y, piątą umiejętność kolejną do mojego doświadczenia polowego. Dobra, po oskubię trochę Reavera. A nie, tutaj nic nie zdobędę. Uff, o mały włos. Dobra. <laughs> A ci co, podziwiają również, jak otwieram zamek, tak? No, super. Okej. Teraz tego wyzwoliłem, tego demona. Widać, żeby miał jakąś tarczę. No nieciekawie to wypada. Au. Dobra, unik. Unik, teleportacja, unik.
Au. No jest prostszy od anioła, tylko że niestety jest odporny przez, przez jakiś czas, nie ma co go... Trochę przypomina Nemezisa z Resident Evil trzy. Nie wiem czemu, ale przynajmniej tak wygląda jego... Bez oczywiście miecza i głowy i z tych skrzydeł, ale jakby jego cała ta zbroja. A to już tam pomniejsza. Au. Dobra. Tu. Piekielnie trudny pojedynek. Masakra. Dobra, padł. Na szczęście jest również znacznie słabszy niż anioł. Więc trzeba go tak tłuc. Dobra, można się na chwilę cofnąć. Dobra. Grupowe zasilanie. Dobra, świetnie. Posiliłem się. I uciekajmy z tego szalonego miejsca. Wracajmy do wampirzej Cytadeli i zdobądźmy odpowiedzi na pytania, które są zawarte za zamkniętymi drzwiami. Hmm. Jak żeby nie miało brakować nam atrakcji. Dobra. Skoro są dwa anioły, użyję mocy Dimension. Oj! Oni się teleportują razem ze mną. <laughs> Ale również sami siebie dodają. Sobie dodają obrażenia. No dobra. To ich zaraz będę wabił. Dobra. A ten cień? No co oni żarty sobie robią? Chyba jeden pada, ale nie wiem. Dobra, posilę się. Dobra, jeden padł. I przy okazji z, yy, naładowałem Reavera. Nie powinno być teraz problemów większych. Au. Jak będę padał jak...
Au. A tam miałem skoczyć dalej. Ale coś mi joystick wygląda. Okej. Dobra, padł. Portal znów działa. Drzwi również działają, ale nie potrzebuję teraz już, już używać portalu. Z względu, że tam stamtąd przyszedłem. Więc jazda. Hmm. Dobra, są tutaj ci dowcipni łowcy wampirów. Dobra, naładuję. Będę aż taką złotówą. Dobra, jazda. No i co teraz? Dobra. Gość dostał. I koniec. Dobra. Spinamy się i znów możemy podziwiać naszego pięknego, błyszczącego się Reavera. Niestety zaraz enchantment padnie. No. Mam rację. No, dobra, jesteśmy przy portalu. Ale niestety zbroje... No, dwie. Super. Będą te dwie ogniste zbroje. No i jeszcze dodatkowo... No z nimi to już nie będzie tak łatwo. No, można telekinezą od dziwa odblokowywać jego ataki. A trzeba uważać na tego, co jest z tyłu. W sumie nawet na tego dowcipnisia, który jest z przodu. A to się jeśli trzeba. Stawiłem przez przypadek jakiegoś biedaka. Dobra. Niech się będzie moją tarczą tamten. Dimension. Dobra. Użyłem. Dobra. Teraz tego po prawej. Teraz znów czekamy. Teraz tak, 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 tak. Teraz tak. I będzie gol? Nie. A nie, jest. Dobra, teraz jeden na jeden.
Okej, to była zwykła dobitka. Czy tutaj coś było? A i to był Arcane Tome i tylko zeskakiwanie. Tak. Teraz już dobrze pamiętam. No dobra. Jesteśmy po-, z powrotem w Light Altarze przy świątyni, przepraszam, nie w Light Altarze. Przy świątyni światła. Mm. Musimy wyjść stąd po prostu. Widziałem już tam przeciwnika jednego. Wydaje mi się, że ja wyszedłem, wyszedłem dołem jakimś, jakimś dziwnym takim małym portalikiem. Dobra, zaraz sprawdzimy. O, tu. No dobra, to wychodzimy. No i z powrotem na świeżym powietrzu. Uff. Dobra, użyję mojego super skoku. Gdzieś tu już jest trochę ciszej niż było, a teraz jak ja tu mam iść? Boże, ta kamera jest czasami naprawdę krwiożercza. Okej, tędy. Praktycznie mam małą kreseczkę do nabicia. Ciekawe, czy to będzie w tym odcinku jeszcze, czy w następnym. W zależności od tego, co nas czeka za tymi drzwiami. No dobra, mamy.
A new area of the Vampire Citadel lay open to me. I still had much to discover.